Halo, halo, widzimy się w kolejnym odcinku z Ligi Legend. Zagramy sobie dzisiaj rękę dziki na Westie. Panią LeBlanc nam idzie, a tak jakoś wyszło.
Next time.
Co my tu mamy? Ornik, Jax, ja LeBlanc w ciemno pikowane. Dawno LeBlanc nie było na kanale, tak mi się wydaje. Kiedyś, no w sumie nigdy dużo nie grałem LeBlanc. Jakoś ta postać jest mocna oczywiście. Ale no, są mocniejsze postacie. To jest Spike na supporcie, to jest Brand na midzie, dobra, dobra. Czyli dużo obrażeń. Ja wziąłem armor, bo myślałem, że to jest Spike na midzie, a Brand na supporcie. No, peszkowo, peszkowo troszkę. Mogę pomyśleć, że to będzie Brand na... Chociaż w sumie no... Nie wiem, ciężko się było domyślić w sumie, bo to może iść na to i na tą linię może iść.
Right where I want them.
Zobaczymy, ma Ignite'a, ma Ignite'a i ma Dark Harvesta. Oj, może ograć, jak da radę. Nie mogę mu się dać spokować za bardzo, ja mam lepsze trade'y. Na razie widzę, że spuszowany z jego strony, okej. Te miniony mogłyby sobie odpuścić już.
What a treat.
Sobie LeBlanc można zapuszować, no jak najbardziej. To sobie łańcuszek. Następny W mogę zrobić, ale jak on będzie uderzy W miniony, to w niego wchodzę od razu. Tak ten matchup powinien wyglądać. Teraz prokujemy i ucieczka do tyłu. Bot zabił, ładnie. Coś za coś. On ma potki, ma Ignite'a, dobra.
Time to make
Tylko ma te rezisty, ja nie mam tych rezistów i naprawdę jest straszna różnica, jak ja dostanę obrażenia, jak on. Czuję to, bo mi jednym spellem trafia i nie wiem, ja tracę więcej niż on na spellu i basicku. No fakt, że tu można zabić na tej linii. Dostał buffa na E ten Brand, z tego co pamiętam.
Surprised to see me?
O nie. Nie, te E mnie tak trafiło trochę daleko. Ma jeszcze potkę jedną, naprawdę?
Where next?
Ma ciastka? Nie, nie ma. Ma na Flowbanda gra. Many ma mało, to jest plus. Będzie dżukować cały czas, to muszę go nauczyć się już, żeby tak robić, grać tym lepiej rzucać.
Would I lie?
Dobra, flash za fleszyk. W sumie no nie wiem, tak by to nie siadło. Ale Brand bez flasha jest do porobienia.
Watch closely.
Teraz cofnie pewnie. Muszę dobre W rzucić w takim razie. Więc ja poczekam many i kolejne W rzucę chyba. Nie przejdzie to pod wieżę, co? Zatrzyma się troszkę przed wieżą. Ech, przynajmniej te pójdą. Melasy. A, zatrzymam się linię. No niestety, no słaby push mam tą LeBlanc na początku.
Are you certain?
Minionach jest równo, o dziwo. Dobrze gra ten Brand, spoko. Dawno nie grałem mida na kogoś z mózgiem. Więc może być. No w teamfightach będzie lepszy ode mnie na pewno, ale ja chciałbym mieć jakieś łapanki, a tu jest szansa na łapanki w tej grze, to będzie spoczko. Tylko LeBlanc tak wypadałoby ten trochę, no, snowballować, a to musiałbym roamować. A on ma dobry outpush we mnie, ale teraz nie ma flasha, to jest easy kill. Jeden chain na niego jest Jax obok, to on nie żyje na 100%.
What a treat.
No jest tak, że jak ja podejdę, to ja mogę całe combo dostać na japę. Nie wiem, czy ja zdążę w ogóle zniknąć z powrotem. Ma szóstkę już.
An enemy has been slain.
Widzę, że idziesz, ale go nie ma na razie. Przeżyjesz? To powiedz, że to przeżyjesz. Triumf go chyba uratował. Blokowało mi cooldownu na W, nie?
A fajnie, bo troszkę teraz straci. Może powinienem plate'a zrobić, ale no. No, chyba to by. Nie, nie dam rady plate, za mało tych minionów jest. Tak, jakby ta linia z katapultą przeszła. Dobra, my tak. Nie będziemy sobie za bardzo opóźniać tego Ludena, bo niestety LeBlanc jest bardzo manożerna. Co do run, to nie wiem. Wziąłem sobie Electrocuta, bo to jest chyba najlepsza runa na LeBlanc, tak mi się wydaje. Sudden Impact, tutaj trochę leczenia, tutaj CDR i Mana Flow Banda, bo ona ma dalej problemy z maną. Mimo wszystko potem. Bo te spele są manożerne.
It's all smoke and mirrors.
No idzie do dżungli, do Jaxa w sumie, albo zwardował tam. No wróciłem w to i dostałem w mordę. Nie ma tu wizji. A, będzie safe już grać. Raz pewnie umarł, to wątpię, że już podchodził.
There's no escape.
Mogłem Basica włożyć jednego, tam Thundera sprokował. Mają Mastera i Nasusa, bardzo się mocno skalują. Kurde, jeszcze mu to oddał. Nie miał smite'a, więc nie mogę go za to winić. Ale nie fajnie, bo z tym blue to już na pewno z nim szans nie mam. Znaczy szans nie mam, no. Może spamować spelami po prostu, nawet nie martwić się, czy trafi, czy nie. To trochę boli. Spiniacz.
Try.
Na razie unikam, mam buta teraz, dzięki temu tylko uniknąłem. Problem jest taki, że ma farmę dalej dobrą.
Patience, some
Nie, tej liniach wcale nie wygrywam. Jest niby równa, nie, ale. Ja pierdzielę, jaki to ma zasięg z tego.
An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Robi jedno E i miał traduje na tym.
Classic misdirection.
No mnie mu tak spamować tymi spelami, nie, ale. The Blue dostał troszkę właśnie, boli to.
Czy nie wiem, czy jest sens cofać. Po prostu save zagrajmy pod wieżą. No w sumie też podchodzę do tych ręcz minionów, jak on w nie W rzuca, też jest takie głupie trochę. Niepotrzebne. O, jest jeszcze minion w tyłek. Dobra, koniec Bruno, ale ma full manę.
Time to make an appearance.
Mógłbym podejść W i dwa razy Q rzucić w sumie. Nie wiem, czy to jest takie superowe. Pinka mam z góry, więc Pykens tu przyszedł. Nie. Serio? O Jezu, jak te Q mało bije. Naprawdę, że tego miniona nie dobiłem na 10 HP? O Jezus Maria.
Killing spree.
Niestety już trochę przegrywam w tych minionkach przez to moje dobijanie. Ja bym teraz na dół zszedł. Kurde, tam jest master. Ale oni będą dive'ować, dobra. Ale to słabo wychodzi mimo wszystko dalej.
Spree. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Jezus Maria, nic tu nie zrobiłem. Znaczy nie miałem W po prostu. Tak ciężko coś było zrobić. A dużo HP mieli po tym dive, wam powiem. No, jest blisko ten master, będzie mnie pilnował na pewno. Plejty z mida tracę. Ale oni stopa biorą. Może dzięki temu, że ja tu byłem, to pierwszy turę to broniłem, ale overall dużo tego hajsu zebrali teraz.
Your team has destroyed
O, bro też teraz dużo hajsu dostanie z tych plate'ów.
Are you certain?
No, mam kilka jednego. Ja myślałem, że oni mnie widzą, oni nie mieli wizji w trybuszu w ogóle. Ciekawe, że dive'owali tak wieżę, nie mając tej wizji w ogóle. Strasznie to jest ciekawe, że tak powiem. Dziwi mnie to troszkę, jeśli mam być szczery. Ładnie przeskoczył, a nie ma... Nie, Ignite z tyłka.
An ally has been slain.
Boję się z tego Q dobijać te miniony teraz, bo to nic nie zadaje. W sumie ja powinienem plate'a wziąć jakiegoś. Serio, tu Pyke sobie pływał? No w sumie mobilitki o, masz przy 7 killach był, przy 8 na 8, na 8 killi był przy 7 tym Paukersonem. W Roa poszedł Brand.
Ja będę mieć taki power spike dopiero jak złożę tą penetrację taką bazową. To wtedy będę mieć taki mój mały power spike. Ten Jax u nas ma jeszcze ten. Daje nadzieję taką, ale tak to na razie kiepsko wygląda, patrząc na to, jak im się fajnie skalują te piki. Wydaje, że już go leczę z tych spelków. Coś tu chyba jest na midzie, tak mi się wydaje. Bardzo agresywnie gra. Całe moje combo takie w miarę okej było i nie przejął się za bardzo.
An enemy has been slain.
Leczę go trochę z tych spelków. Ale LeBlanc zawsze tak była znana z tego dziobania, nie? Więc nie mogę też winić. Tam gdzieś master będzie. Oni tego mastera mają. Nawet jednego plate'a nie wziąłem z wieży, tragedia. Wcale moja animacja nie była pierwsza.
Shut down.
Uuu, zabili go ładnie. Jest tam brandzik. Ja tu mogę iść, no. Mama, nie muszę brać tego. Dobra, ode mnie się podbijało. Chyba przeżyje to te.
Ally has been
Szkoda, że umarła. Ja bym ją zabił. No, też tak sobie za dużo pozwala. No ładnie, no. Tylko Leona umarła, no ale okej. 9-11. Smuteczek wielki, samolotowy. A czasami jest taki smuteczek wielki samolotowy. Jak u Piesusa to wygląda? Już nas na niego nie może wystać, co? 240 staków. No ja mam te dwa chainy na niego, no ale... Mamy sporo CC, to CC się nie martwił, bo CC mamy super, to jest lepsze od nich. Tylko problem jest taki, czy my wystoimy w walce takiej teamfightowej. Tą grę trzeba będzie przed 30 minutą zamknąć, bo inaczej nas z Masterem sami wykombią. Master sobie zrobi meditate'a i pewnie całe moje combo zniknie w niego i nie zada mu obrażeń. Ja bym tak nigdy, nie, na jego miejscu nigdy tak nie chodził z szeregu, jak on teraz. Ale on nie palił w sumie teraz flasha, no ale mimo wszystko. Ma taki build z Roa, to ma taki wolniejszy ten build. Ale on już mi przebija teraz mocno, już boli mnie bardzo.
slain.
Nie wiem, czy nie powinien go olać tego. Idzie Jax.
Odejdź, odejdź, odejdź. Dobra, ładnie. Flesza mu spaliliśmy, ale na bocie znowu Klamfiesta.
Killing spree.
Pójdzie Erka, no uważaj, na 100% pójdzie Erka, to było pewne. Przynajmniej go pomszczę, przynajmniej spróbuję. Tylko na wieżę zrobi. Ciekawe, że w górę nie uciekała, bo miałem wizję, że ona do góry poleci na 100%. O Jezus, jak ja tych obrażeń nie znam tej LeBlanc. Wiem, że to nie jest najlepsza wymówka na świecie, ale jednak jest coś takiego, że jak gracie postacią, to wiecie, ile ona zada. Też się w ogóle nie powinien pić z tym Nasusem. Plus nie ma jeszcze tego Bramble Vesta, to na pewno się nie powinien z nim bić. Dobra, sprzedałem tak, bo Morello i tak będę raczej składać. Trochę mnie to zastopuje, jeśli chodzi o obrażenia, ale Morello się przyda na pewno. Na Nasusa, Mastera, na wszystko w sumie. No Jinx też ma dwa kilki. No Jax ma 5 zabójstw ma, no i dobrą farmę. Tylko Master to samo ma po ich stronie. Będziemy mieli kloca z góry, on nam da przedmiociki, ulepszy też od 14 poziomu. Może mi Ludena ulepszyć, nie? Z tego co pamiętam. No za szybko wróciłem teraz trochę, nie zdążyłem na spela zagrać, tak szybko to rzuciłem. Te pajki, tylko pajka widzę na mnie, to mi tylko pinki niszczy przez całą gierkę. Jakiś smok byś nam też przydał. O Jezus Maria. Dobra, katapulta.pl. O, można tam iść. Malołka, nie? Czemu Jax się sam teraz bije? Wszyscy tylko nam poumierało, tak? Ten on też umarł. No to tragicznie to wyszło, spóźnieni byliśmy. Nie, po prostu mają masterka i się gierka im wygra, bo nie wiem, bo linie musiały early przepieprzyć, nie wiem, tyle poumierały te 12 razy znowu botlane umarł. Za dużo, no za dużo razy to jest śmierci, bo ten masterek ma takie kilki. O, kolejny smok dla nich jest. No, spóźnieni teraz byliśmy, no bo Ornn umarł bez użycia Erki w ogóle. Leona też nie wiem gdzie umarła.
Would I lie?
A nie mam obrażeń, że masterka zabić, bo to jest postać, która idzie full AD, jest nieśmiertelna, no ale <laughs> A jeszcze obrażeń nie robię, niestety mając 4-1. No nie, nie podoba mi się ta LeBlanc, ale no wiem, że to nie jest jej wina w tej gierce akurat teraz. Ale czułbym się, że mogę zrobić więcej, jakbym inną postacią grał, wiecie? Tak wam powiem. Tak to lipa trochę.
Dobra, no pies psa zabiliśmy. Nie żyje, no. Ładny. Jest tutaj coś zbalansowanego tutaj przyszło. Fajnie, że ta postać ma walone na jakiekolwiek obrażenie. Nie zabiję go, nie zadaję mu obrażeń. Shield z Fantoma mu całe moje combo wziął z pasywką. Już ma full HP poza tym. Dobra, nie wiem, ograłem go, sam siebie ograłem. <laughs> Nic nie zrobiłem, się sam zabił po prostu, pod wieżę wszedł i jak go wieżę złapał i mnie nie dobił. Powinien nie wracać z W, czekać aż się pojawi i potem wrócić. No a w sumie wtedy by nie był pod wieżą, to jest takie 200 IQ. Ej, dużo pieniędzy teraz dostałem. Dobra, ja muszę to wszystko sprzedać jak najszybciej i muszę iść w Rabadona. Co jest fajne w sumie? Spellbinder, ale jest chyba za późno Spellbindera. Chociaż mam 7-1-4, nie? Jinx mogę wybombić, ale kto się zajmie tym masterem i tym, i Nasusem, to jest pytanie za 100 zł. A im dłużej ta gra trwa, tym gorzej dla nas imo. Ja zaraz znowu umarł na górze. No i też w sumie szans nie mają. No. Pyke ich zabija sam. Czemu on już ma full HP? Serio? No już ma full HP. Mogłem Ignite'a rzucić? Chyba mogłem. Nie wiem, gdzie ta Jinx uciekła na to. Na tu gdzieś poszła? Nie, nie ma jej tutaj. Dobra, cofniemy sobie do bazy. Mają ją, no przynajmniej tą Jinx mają, ale oni wieżę z tego zrobili i dużo czasu sobie kupili. Ja nie wiem, czy on teraz na Barona nie pójdzie, nie, pinka czyści jeszcze. Musi mieć tam cały czas pinkę na tym. Jest bez flasha Pyke. Fajnie, że oni w ogóle 2 na 2 zabijają bota i tam żadnych summonerów pewnie nie marnują na to już. No zaraz sobie tabiki kupił, ale no nie wiem, nam potrzeba obrażeń teraz stricte. Resistów w ogóle nie mają, to mnie jeszcze uratuje w miarę. Nasus ma tylko te merce. No chcesz, ja mogę w niego wbić z tymi chainsami, no. To Pyke czy ten? Ja myślałem, że to ktoś inny był.
Ally has been slain.
Nie wiedziałem, czy się z nim ten Brand mi trochę z tyłu martwił. Dlatego się nie chciałem wbijać. A jakbyśmy w sumie teraz Mastera zabili, to byśmy mogli na siłę Barona zrobić. To było w miarę mocne. No, drugiego roda jeszcze mi brakuje, musiałem topa szczyścić. Widzę, że Jax już chce grać na ten. No to nie bijcie się tutaj. Na pewno się tu nie bijcie, oddajcie tą wieżę. Jeszcze mi brakuje troszkę. Żadnego smoka nie mamy. Pies już pewnie po 400 staków podchodzi. Dokładnie. Mógłbym wbić tą Jinx trochę społkować. Pół HP je wziąłem. Tylko ona to wyleczy, nie? Bo co ona ma już? Nie ma oceanicznego po prostu. Weźmy trochę polecz Leonka. To pójdę bliżej nawet. Będą to napierdzielać to i...
It's all.
Ja bym chciał blue. Idę zrobić blue. Chyba że Jax je chce, nie wiem. Ja mu oddam, jak on się czuje na siłach, żeby tą gierkę wykarować, to... W sumie? Musiałem tu być z tym. Gdzie jest ten master?
Enemy double kill.
Ej, dobra, master nie żyje.
Killing spree.
Chaotycznie to wyszło, ale wyszło, jest.
Been slain.
No Ezreal, autoataczki, błagam, ja nie mogę podejść już w ogóle. <laughs> Jest, to do autoataczków. Możemy smoka zrobić w sumie, no, to jest dobre. No, ten Ezreal będzie bić jeszcze, jak pójdzie w ten dobry build, to na pewno coś będzie robić. Jakby ten Jax przeżył, to byśmy mogli Baron... Ej, tak to wyszło, okej, teamfight wygraliśmy. Ale taki, no, taki teamfight jest tylko smoka z tego mam, więc nie powiem, że nic, ale no. Jakbyśmy wygrali teamfight, o kurde, zaś te katapulty i Barona potem z tego mieli, to było już by super. Puszne, zaryzykuję trochę. A i tak na tego Rabadona nie uzbieram. No mało bije jakoś, ja jestem do przodu naprawdę w tej grze. Farmę już trochę mam słabą, ale to dlatego, że się starałem się roamować trochę po tej mapie. Ja nie wiem, ten master, on nie ma merców i on tam wyszedł z tego chaina? Że to był RK Leony chyba i on uniknął mojego W ulepszonego. Jinx tego nie unikła i po prostu pękła, ale no master uniknął.
2300. 200 golda. Czy ja skąd ja wezmę 200 golda?
An enemy has been slain.
Kurde, mnie tam nie ma. Nie wiem, czy oni wybombią Mastera beze mnie.
Surprised to see me?
O, 250. Wtedy by mi go przebił na jeszcze na ulepszonego Rabadona. Oj, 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 oj.
Shut down.
Czy ja tu mogę iść, nie? Teoretycznie. Pół HP mu zdjąłem. O, tu RK Pajka Branda poleci. Ja muszę czekać na Q Mastera. Mieli tu wizję. Uważajcie, uważajcie. Ja nie wiem, czy oni Barona w ogóle nie zrobili teraz, jak Jax nie żyje, też mnie to ciekawi. Chyba że Master teraz przyszedł go solo zrobić. To jest w ogóle pod kryta build, czy będzie pod Q grać. Znaczy pod Q, no, pod te obrażenia z Q. No Woideki powinno być już dobrze teraz. Nie wiem, czy Zonie będę składać. W miarę okej jest Zonia. Ja nie wiem, my tu wizji potrzebujemy, czy gramy na Mastera, ziomki. Ja się zdziwię, jak mu teraz sam tego smoka robił. W sumie niepotrzebnie cofnąłem.
Rampage. An enemy has been slain.
No. Nasus nami dotepnął. Chodź tu. On mu przerwał to, dobra, on mu to przerwał. Idę, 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 idę. Nie zauważyłem tego w ogóle, że mu to przerwał.
An enemy has been slain.
Teraz już musimy. Tylko Master żyje. No wszystkich nas nie zabije chyba z tego Q. A nie zdziwię się, mnie już nic w tej grze w sumie nie zdziwi. Już nie mam żadnego górskiego, nie mam tego, no. Nie, musimy go zabić wszyscy. Inaczej to nie ma szansy, no. Dobra, i przerwałem, nie zresetował się smok. Szybki recall, no. Zdążycie, zdążycie. Bo Jinx może jedynie przerwać tutaj. Ej, ładnie, co? Kombaczek. To, że oni Barona nie zrobili z Masterem, to jest ich troll moim zdaniem. Ten, czy to jeszcze do końca strollują? Ja będę mieć teraz flasha. Mógłby stopać by lepszą opcją teraz, ale patrzcie, że już resistów nasrał ten.
Looks can
On by mi coś mi ulepszyć ten on też. Powinien mieć upgrade'a dla mnie teraz. Pisał coś? Bo pewnie coś pisał na czacie, ja znowu ślepy jestem. No sobie Jinx tak zabił randomowo. Ulepsz mi Ornn.
Za 10 sekund te blue wstaje. On od 14 i 15, czy powinien mieć dwa upgrade'y, czy jeden dla mnie jeszcze powinien mieć? Ezrealowi może Trinitkę zupgrade'ować. W sumie mógłbym teraz spamować tym drugim spellem, bo już ma teraz fajny cooldown. Nasus nie ma TPK, ej. Dobra, oni się gubią troszkę. On nie zdąży tego spuszować. Max tę dwójkę weźmiemy, możemy grę skończyć nawet na siłę. A teraz się dają pojedynczo łapać, widzę. Jezus, nie widziałem tego Wujing za ten. Ale chyba i tak, dobra, tutaj dobra, dwóch złapali. O, mi jeden auto, to był jeden autoatak, to była alfa i autoatak i 2000 AP straciłem, jak nie więcej. To był jeden autoatak z Wuju stylem i alfa. Alfa za 800. Ja pierdzielę. Kiedy ja mam 83 pancerza na baronie jeszcze chyba miałem więcej. Ale dobra, skończyli to. Chyba to skończą.
Destroyed an inhibitor.
Dlaczego teraz przegrali? Mieli jeszcze szansę to wygrać, ale wiedzieli, że Nasus jest na splicie i oni bronią te dwójki. Po cholerę oni bronią te dwójkę. Diamenty westowskie. Jedyne co musieli zrobić, to dać czas temu Nasusowi. Dobra, ładnie, no. Jax to wykierował, ja trochę pomogłem. I Ezreal też swoje zrobił. Dużo razy się wyklepał, krzyczałem na niego, bo się dużo razy wyklepali na tym bocie, ale nie wiedziałem, co tam się działo, ale no tak moim zdaniem za dużo razy tych śmierci było. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Rankedziki na łeście, zawsze mam kolejne papatki.